Po raz kolejny polski producent optyki strzeleckiej i nie tylko, Delta Optical, zaprosił miłośników strzelectwa długodystansowego na strzelnicę WITU w Zielonkach na Delta Long Range Weekend. Są to warsztaty strzeleckie dedykowane posiadaczom broni palnej każdego kalibru, poczynając od 22 LR i na każdym poziomie zaawansowania. Tegoroczną edycję Delta Long Range Weekend dodatkowo uatrakcyjniają zmienne warunki atmosferyczne. Uczestnicy w zależności od swojego poziomu zaawansowania pod okiem doświadczonych instruktorów mają możliwość wyzerować broń, schronować oraz wstrzelić się na dystansach aż do 1800 metrów w zależności od posiadanej broni i kalibru.